Witam was bardzo serdecznie. Niestety jesteśmy w żałobie, bo straciliśmy nasze wszystkie ity, gdyż padłem tam w takim miejscu z wszystkimi itami, jak się chciałem przeprowadzić. No było to na odcinku przez Wiśniaczka, on za to ma karę na odzywanie się, odezwie się ile razy, tyle razy dostaje w pysk. Piękna jest ze mną, się też mu już chce w pysk strzelić mocno. Nagrywamy w żałobie. Bo musimy zacząć znowu od dwa. To wszystko przez tego wieśniaczka. To wszystko przez niego. No to trzeba ściąć jeden klocek. Zostaw go! Bije, piękno, bije mi wieśniaczka. Dobrze. Tylko tak.
Pokazał ci tak.
Patrzcie to, żeby nie było, że cheatuję, to nawet nie można włączyć kreatywa. Nie mam permission do komendy.
Czemu to?
Ech, no niestety. Wszystko przez tego zasranego wieśniaczka. Kopa mu w dupę zaraz sprzedamy.
Niepotrzebnie robisz się raz.
No wiem o tym. Macie, żeby jeszcze nie było, dam cipę moda, który też mi się ten ściął paka. No cóż, i trzeba znowu zaczynać od początku. A było już 21 diamentów było. Piszcie w komentarzach, czy zabić wieśniaczka, czy nie. Czy chcecie zobaczyć na odcinku, wejdzie zrobić odcinek w serwerze, wejdę razem i go sobie chcecie. Coś takiego. Mówcie mi. Dobra, ja tu popię kobla i do was zaraz. To pa. Tak, wróciliśmy, nakopaliśmy trochę kobla.
Dobra, to
No i lecimy szukać. Tak jest, lecimy szukać jakiejś nowego lwa. O kurde, noc. Szybko zabić owce, 3 zabić. No i widzicie, serwer, że wszędzie owce biegają. No wszędzie gdzie są.
Po co je zabijasz? Nie będę w rzędzie? Trzy. W rzędzie? To mi się nie było. O, to na
Tak, teraz tam gdzie poliśmy tego kobla. Jak najszybciej. Boję się. O, no to zawsze przerwę znajdę. Tam mamy piękną norkę. Tak, piękną norkę.
To jesteśmy.
I mamy piękne. Fajne to nawet.
Tak, do pięknej mama dzwoni. Śmiejmy się z niej.
No.
O, piękna idzie do domu.
No.
Chodź do końca odcinka.
Nie.
Już końca odcinka. Minuta. Powoli odcinek dobiega końca, jeszcze 3 minuty. Bo jesteśmy w żałobie. Jemy mięso zombiaka, by śmierć. A i zatupię cię drewnianą siekierą. Patrzcie tu, co za dzika bestia. Oj, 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 wybuch creeper. Na...
Nara.
Nie śmierdzimy i znowu się śmierdzi. Kilofem potrzeba. Pobijemy. Uff, dobrze, że nas nie zachował. Kiedyś mieliśmy ity dobre, teraz skończyły one nam się. Bijemy tą krowę, bo ona ma mleko. Dawaj mleko. Ta ta ra ta, nasza krowa poległa. Bo my tu pijemy ją, pu, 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 przez tego wieśniaczka. Co to jest mała faja? Bo wieśniaczek to faja jest, uje, bo wieśniaczek to faja jest, uje. Dobra, skończmy już śpiewać. Da, wieśniaczek jest siłluś. Tak się może go ja wam pozwolę. Gin, tu, gin. Ostatnia krowa. Ostatnia krowa w tym Minecrafcie. Ich pozabijałem w którymś tam odcinku. To już jest koniec. Nie ma już krów. Gdzie poszły krowy? Uciekły przez mnie wieśniaczka. Coś pysk. No i mało. Wypływamy w otwarte morze. Co to jest? Dużo. Krowa.
Tak, popsuliśmy pięknie. Krowy pozabijać, mieć chociaż 6 skóry. 8 znaczy się. Jeden plecaczek. Dobra. To ja zdobędę tę kulę, zrobię cięcie, no bo nie będę was zanudzał szukaniem jakiegoś miejsca na domek, lwie kaki zapewne. Dobra. To my będziemy robić cięcie i przywitam was po znalezieniu czegoś. Wpadliśmy w takie przecudne miejsce. Lecz nie, jak grzybkiem się wykopiemy stąd. I znalazłem przecudny domek. Teraz cała nasza przygoda się od początku. Ciekawy jest ten ticket layout. Klikniemy na niego prawy.